Generalny.
No to ja mówię, ja tutaj mam to zapisane wszystko.
Ale kto to pisał?
Z dedykacją dla siostry Anieli jest pamiątki.
Dzisiaj jest który? 21?
Przytrzymaj to tak.
Dzisiaj jest 21, tak? Czy drugi?
Tu palcem.
21.
Pierwszy. Dzisiaj jest 21 września. Jesteśmy w Częstochowie u sióstr Honoratek. Oglądamy pamiątki po arcybiskupie Janie Cieplaku.
Liverpool.
Jak?
Liverpool.
Czyli angielski.
Angielski.
Jurek, to jeszcze raz.
Nie szwajcarski.
No.
Jeszcze raz.
No trzymam.
Szkoda, że nie ma z nami tej naszej koleżanki, tej Kasi Maciejewskiej, bo ona jest dziennikarką.
No zrób zdjęcie.
A to i powiesz wszystko, no.
Ona pisze do niedzieli i taka ona jest prezeską Akcji Katolickiej w Będzinie. Także, no i wszystkim brata ma
Mhm.
Przytrzymaj to, przytrzymaj ci to w ręce, to może.
Grzegorza, który jest pracownikiem kurii tej naszej.
Mhm.
Także ona jest patologii, też po dziennikarstwie. Także jeszcze musimy kiedyś z tą Kasią się umówimy, się z wami przyjdziemy z tą Kasią Maciejewską, bo to wiesz, ona jest bardzo kluczowa.
Tak, tak, tak.
Ona teraz startuje
A to jest oryginalny
Prezydenta.
na prezydenta Będzina.
jakiś futeralik, tak?
Znaczy to jest wedlowskie, ale to z tamtych czasów, jak ktoś się
Aha.
Też z tamtych czasów to jest?
pasjonuje, to tak, wedlowskie.
Popatrz.
To pstryki.
Medalik jeszcze zrobię.
No pewnie, że tak.
Pamiątka po świętej pamięci arcybiskupie.
Ale postaw.